Będziesz wspaniałą koroną w rękach Twego Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą mówić o Tobie porzucona, nie będą mówić o Tobie spustoszona. Raczej Cię nazwą Boże w Tobie upodobanie. Ten tekst z księgi proroka Izajasza pokazuje, jak bardzo Pan Bóg dba o godność człowieka, począwszy od dzieciństwa aż do wieku starszego. Każdy sakrament jest przyozdobieniem wielkiej godności człowieka. Tylko zadaniem człowieka jest, aby swoją wolą wyraził pragnienie, by sakrament był ukoronowaniem całego piękna jego godności. Pierwsze czytanie z Księgi Jozuego pokazuje nam tego przywódcę narodu wybranego, wskazanego przez Boga. Jak zadaje pytanie narodowi wybranemu, musicie dzisiaj, w tym miejscu i w tym czasie opowiedzieć się. Chcecie być przy Bogu, przy Jego świętym prawie, czy też odstępujecie, idąc do różnych bożków? I ten naród wybrany podejmuje decyzję. Chcemy wytrwać przy Bogu. Kapłan, kiedy ma udzielać Chrztu Świętego, pyta się rodziców chrzestnych i rodziców rodzonych dziecka, czy chcecie, abym udzielił waszemu dziecku sakramentu Chrztu Świętego? I rodzice odpowiadają, chcemy.
Kiedy młody człowiek przystępuje do sakramentu bierzmowania, kapłan zadaje mu pytanie, czy chce z dobrej woli przyjąć ten sakrament bierzmowania, dary Ducha Świętego, które obejmą jego talenty i zdolności. I ta decyzja woli człowieka dotyka każdego sakramentu świętego. Bo przecież nikt nikogo nie przymusza, aby przyjąć sakrament spowiedzi świętej, sakrament Komunii Świętej. Czasami widzimy, jak człowiek chory, dotknięty różnymi cierpieniami, przyjmuje sakrament chorych. Ten sakrament nałożony na całe życie człowieka podnosi niezwykle godność tego cierpienia, tego oddania się Bogu i ludziom. Nawiązując do wcześniejszej naszej refleksji, możemy powiedzieć, nie jest przez Boga porzucona, spustoszona osoba dotknięta cierpieniem. Sakrament jest jak gdyby koroną, którą Bóg nakłada na tę osobę i ona ma szczególną godność. Słowo Boże przypadające na dwudziestą pierwszą niedzielę zwykłą każe nam sięgnąć do listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. W swoich słowach bardzo pięknie święty Paweł mówi o godności małżeństwa. Pokazuje, w jaki sposób to, co Chrystus dokonał, dokonuje się również w małżeństwie. Ta miłość, jaka istnieje pomiędzy żoną i mężem, jest odzwierciedleniem, jest ukazaniem wielkiej miłości Jezusa do Kościoła. I święty Paweł nam to wyjaśnia. Niezwykłą godnością obdarzone jest małżeństwo, kiedy przyjmuje wezwania, jakie daje mu Bóg w swoim świętym prawie. Mówi święty Paweł, Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół. Niezwykłe porównanie. Jakżeż strasznym przewinieniem jest, kiedy małżeństwo mające sakrament zrzuca tę koronę godności swojej, wyrzuca ten diadem sakramentu, ale człowiek ciągle może powracać do Boga. Sięgamy do Ewangelii Świętej, w której Jezus mówi bardzo trudne prawdy objawione. Potrzeba wiary, aby je przyjąć. Jezus mówi: kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne. I niektórzy słuchacze, jego uczniowie, słuchając tego, powiedzieli: trudna jest ta mowa. A jednak apostołowie pozostali przy Jezusie. Jezus pyta ich, czy i wy też chcecie odejść? A Piotr odpowiedział: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Piękno powołania kapłańskiego, powołania, które jest wezwane do głoszenia nieraz bardzo trudnej prawdy objawionej, do której przede wszystkim trzeba wielkiej wiary, polega na tym, że talenty, zdolności, możliwości ludzkie są ukoronowane sakramentem kapłaństwa. Niekiedy przeżywamy z bólem strącenie tej korony sakramentu, ale trzeba też zobaczyć, jak wielu kapłanów, biskupów mówi: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. I za tym przekonaniem idą wierni. Jakżeż potrzeba wspomagać swoją modlitwą i swoją silną wiarą wszystkich kapłanów i biskupów, aby tę wielką godność, jaką nałożył na nich Chrystus w sakramencie kapłaństwa, tak nosili, by nikt nie powiedział, że ta kraina duchowieństwa jest spustoszona, porzucona. Jakżeż wielkim darem Boga są sakramenty święte.
Obyśmy umieli poszanować całe to piękno sakramentów świętych, które pozwalają nam wytrwać przy Bogu, przy godności. Nie jesteśmy porzuceni, nie jesteśmy spustoszeni, bo Bóg jest z nami. Stoimy przy katolickim domu, mającym w sobie piękne ornamenty, mający bardzo piękne wykończenie ścian. Ten dom nie jest porzucony. Na górze widnieje piękna figura Matki Bożej. Niezwykłe połączenie godności rodziny katolickiej, która, odnosząc się do Matki Bożej, wierzy głęboko, że Bóg czuwa nad nią. Odkryjmy niezwykłą godność, jaką daje nam Bóg w całym pięknie naszej tożsamości, ale również w sakramentach, które nam daje. Oby nasze domy były miejscem, gdzie ludzie objęci darem sakramentów świętych dziękują Bogu za niezwykłą godność posiadaną i szanowaną.